Cześć, z tej strony Jarek Tomczak. W dzisiejszym materiale chciałbym Wam zaprezentować nową serię, która mam nadzieję, że na stałe <laughs> zagości na tym kanale. W tej serii chciałbym Wam przedstawiać pewnego rodzaju ciekawostki, to co się dzieje u nas na serwisie, jakieś takie może nie do końca oczywiste rozwiązania problemów, albo sposoby na diagnostykę różnego typu usterek w autach, z którymi możecie się spotkać zarówno jako użytkownicy oraz osoby pracujące w serwisach. Dzisiaj przedstawię Wam, wydawać by się mogło, banalny problem, który urasta naprawdę do dużego problemu w momencie, kiedy mamy dosyć dużą presję czasową. Mianowicie temat dotyczył uszczelniacza półosi. Jakiś czas temu w aucie, konkretnie to był Renault Master 1, wymienialiśmy półoś wraz z uszczelniaczem. To zostało zrobione i co się okazało, że po wymianie tego uszczelniacza naprawdę olej dosyć intensywnie leci z tego uszczelniacza. Sprawdziliśmy jeszcze raz poprawność montażu uszczelniacza, w zasadzie simeringu. Wszystko było ok. Wymiary takie jak zakłada producent, czyli w przypadku tego konkretnego modelu 42 razy 58 razy 16 mm. Numer katalogowy tutaj, tak jak widzicie na tym rzucie, jeśli komuś byłby do czegoś potrzebny. Uszczelniacz, który był zamontowany w zamienniku. Firma CORTECO, na pewno znacie. Kosztował dosyć niedużo, bo tam kilkanaście złotych. Robią masę zamienników, jeżeli chodzi o uszczelniacze i nie jestem pewien, poprawcie mnie, jeśli się mylę, robią też niektóre uszczelniacze na pierwszy montaż. I jeżeli chodzi o ten konkretny model, to w zasadzie mieliśmy do wyboru CORTECO i oryginał. Nie mieliśmy do wyboru jakichś innych producentów. I temat jest tego typu, że półoś miała wymiar 42 mm. Jeszcze byłem z tą półosią u tokarza, żeby sprawdzić, czy może są tam jakieś zadry, coś co powoduje, że ten uszczelniacz nie trzyma, bo objaw był taki, że po montażu uszczelniacza po prostu tak jak zdarza Wam się uszczelniacz montować, no to on powinien z pewnym wyczuwalnym oporem wchodzić, tamtego oporu nie było i jakieś różne takie mieliśmy przypuszczenia, może ten uszczelniacz nie jest najlepszej jakości albo był uszkodzony, no ale po jakichś tam oględzinach wszystko wychodziło, że jest ok. I tokarz właśnie podpowiedział nam taki patent. Sami chyba byśmy na to nie wpadli. Mianowicie W każdym simeringu macie taką sprężynę, która, nazwijmy to, uszczelnia, ściąga tą gumę. No i facet nam podpowiedział, żeby wyciągnąć tą sprężynę i ją skrócić. Skróciliśmy i muszę Wam powiedzieć, że zrobiliśmy szybką próbę, nie montując półosi, tylko po prostu lejąc olej do uszczelniacza i zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Olej nie kapał, nie wydostawał się z tego uszczelniacza, natomiast wcześniej był problem. I po skróceniu tej sprężyny w zasadzie temat wycieku został póki co rozwiązany. Zrobiliśmy kilkadziesiąt kilometrów, także auto dalej może być użytkowane i co najważniejsze, przepraszam, udało się to zrobić w ciągu jednego dnia. Natomiast tego samego dnia zamówiliśmy również oryginał uszczelniacza z Renówki i zamówiliśmy jeszcze jeden uszczelniacz z CORTECO, tak żeby sobie porównać ich budowę oraz wymiary. Mieliśmy również starą półoś z tego Mastera i muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o oryginał, to w naszym takim subiektywnym odczuciu po prostu trzymał on bardziej tą półoś niż jak to było w tym zamienniku CORTECO. Podejrzewam, że jakbyśmy na wstępie zamontowali oryginalne uszczelniacze, nie byłoby tego problemu, ale oczywiście mogę się mylić. Generalnie ja się pierwszy raz z taką sytuacją spotkałem. Jeżeli Wy mieliście podobne problemy, no to napiszcie proszę w komentarzach, a zostawiam Was z tym tipem dotyczącym skracania sprężyn w takich awaryjnych sytuacjach, gdzie auto jest w zasadzie potrzebne następnego dnia rano. Wydaje mi się, że można zaryzykować. No my za tą częścią z Renault musieliśmy czekać no 24 godziny, więc nie mogliśmy sobie pozwolić na to, żeby przytrzymywać to auto dłużej. Różnica w cenie, już Wam mówię, CORTECO kosztowało nas kilkanaście złotych, natomiast oryginalny uszczelniacz z Renault kosztował około 80 złotych. Tam była różnica w cenie przekraczająca 50 złotych. Jeżeli spotkaliście się właśnie z tego typu problemem, że kupujecie uszczelniacz, który nie do końca uszczelnia Wam półoś, to proszę napiszcie o tym w komentarzu. Tyle w zasadzie ode mnie dzisiaj. Jeżeli trafiłeś na ten materiał na ten kanał po raz pierwszy, to odsyłam Cię do playlist, które znajdują się w jego opisie, między innymi jako Subskrybentowi tego kanału oraz osobie, która polubi nasz fanpage na Facebooku, możemy Ci zaoferować darmowe rozkodowanie numeru VIN fabrycznym dekoderem. Mamy w zasadzie większość najpopularniejszych marek dostępnych na rynku. Szczegóły, tak jak mówię, w playlistach. Dodatkowo na tym kanale znajdziesz masę wiedzy dotyczącej możliwości sprawdzenia przebiegu, wypadkowości, historii serwisowej, dodatkowo kody do radia i wiele, wiele innych. Część tych najpopularniejszych playlist znajduje się w opisie. Dlatego zachęcam, żebyś został tutaj na dłużej, bo to po prostu Ci się najnormalniej w świecie opłaca, a im większy ten kanał będzie, a dobijamy niedługo do 10 tysięcy <laughs> kilometrów subskrybentów, więc pojawią się kolejne serie i kolejne bonusy właśnie dla subskrybentów tego kanału, bo właśnie na Was najbardziej nam zależy. Serdecznie Ci dziękuję za uwagę i co, słyszymy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam, cześć.